Witajcie, zapraszam na moje wrażenia związane z nowym Galaxy S dwadzieścia jeden. Tym razem moje pierwsze spotkanie z najnowszym Galaxy S dwadzieścia jeden nie było na żywo, oczywiście z wiadomego powodu. Wszelkie informacje, nowości zostały przekazane zdalnie, tak samo wykonywane są ujęcia do tego filmu, ciekawostka na robocie filmującym. To oznacza, że niestety nie powiem Wam, jak wypada wygoda trzymania przykładowe zdjęcia albo wykonanie w aspekcie dopasowania poszczególnych elementów obudowy, z tym, że to możemy sobie zostawić do czasu pełnego testu. W tym roku ponownie pokazano trzy wersje. Mamy Galaxy S dwadzieścia jeden, Galaxy S dwadzieścia jeden plus, a także najbardziej wypasiony wariant, czyli Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra i w tym modelu znajduje się najwięcej zmian oraz nowości. W temacie wykonania obudowa Galaxy S dwadzieścia jeden plus oraz Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra stanowi połączenie szkła Gorilla Glass siedem, natomiast boki wypełnia aluminium. Co ważne, bazowy Galaxy S dwadzieścia jeden ma na tyle tworzywo o nazwie Glastic, zapewne to będzie to samo rozwiązanie jak w Note dwadzieścia. Bardzo mi się spodobało, że w końcu każda wersja zapewnia matowe wykończenie, do tego wyspa na aparaty została znakomicie zaprojektowana, dlatego że połączono ją z bokami urządzenia i też jest metalowa. Czy niesie to jakieś wady, na razie Wam nie powiem, oczywiście zobaczymy w czasie testów. Przyznam, że cieszy mnie, że Samsung dokonał zmiany wyglądu w Galaxy S dwadzieścia jeden. Rok temu wygląd każdego Galaxy S dwadzieścia raczej porywający nie był, szczególnie odmiany Ultra. Tegoroczne modele wyglądają niezwykle interesująco i na pewno mogą się podobać. Zupełnie nowy wygląd oznacza też nowe kolory obudowy. Galaxy S dwadzieścia jeden można będzie nabyć w kolorze szarym, złoto-fioletowym, białym albo różowym. Wersja Plus występuje w kolorze czarnym, ponownie złoto-fioletowym, a także srebrnym. Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra zapewnia te same kolory jak odmiana Plus. Poza fioletowym zapewne chodzi o to, aby najwyższa wersja zawsze była taka stonowana, a zarazem elegancka. Przechodzimy do tematu ekranu. Na pokładzie każdego Galaxy S dwadzieścia jeden dostajemy znakomitego Dynamic AMOLEDa. Do tego wyższe odświeżanie sto dwadzieścia herców, najwyższa jasność w Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra może osiągać nawet półtora tysiąca nitów, natomiast tańsze modele osiągają maksymalnie tysiąc trzysta nitów. Nowością w Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra jest automatyczne regulowanie poziomu odświeżania ekranu. Przykładowo może być to dziesięć herców, kiedy czytamy na telefonie, niecałe dwadzieścia pięć dla filmów, a sto dwadzieścia herców wtedy, kiedy gramy. Znamy to oczywiście z Note dwadzieścia Ultra. Co ważne, w Galaxy S dwadzieścia jeden, a także S dwadzieścia jeden Plus występuje taka sama funkcja, z tym, że najniższe odświeżanie ekranu wynosi wtedy niespełna pięćdziesiąt herców. Wada polega na tym, że te modele mają ekrany Full H D plus, tego typu zmiana z pewnością nie każdemu się spodoba. Dopiero wersja Ultra zapewnia panel Q H D plus.
Tańsze wersje, czyli S dwadzieścia jeden oraz S dwadzieścia jeden plus, nie mają też zagiętego ekranu. Przypomnę, że zeszłoroczne modele w każdym wydaniu zawsze miały ekrany Q H D plus. Wydajnościowo nowa generacja dostała Exynosa dwa tysiące sto, ma być piętnaście procent bardziej wydajny. Wersja Ultra ma dwanaście gigabajtów RAM, do tego oczywiście pięć G. W Galaxy S dwadzieścia jeden oraz Galaxy S dwadzieścia jeden Plus dostaniemy osiem gigabajtów RAMu. Każda wersja ma pamięć U F S trzy jeden, z tym, że nie możemy tego rozbudować. Szkoda, bo z tego co pamiętam w wersji Ultra rok temu można było skorzystać z karty microSD. Całości dopełnia Dual SIM, możemy wykorzystać także kartę eSIM. Na temat działania systemu zbyt wiele nie mogę Wam jeszcze powiedzieć, na to potrzeba dłuższych testów. Wbudowana bateria to odpowiednio cztery tysiące miliamperogodzin w Galaxy S dwadzieścia jeden, cztery tysiące osiemset w Galaxy S dwadzieścia jeden Plus, a także pięć tysięcy w najwyższym modelu. Każde Galaxy ma ładowanie indukcyjne, jak zawsze, do tego ładowanie zwrotne PowerShare. Zapytacie zapewne, czy w zestawie będzie ładowarka. Nie będzie niestety. Pudełko nie zawiera nawet słuchawek, dostajemy tylko przewód U S B C do U S B C. Każdy nowy Galaxy S wspiera DeXa, w systemie znajduje się funkcja połącz z Windows. Wszystkie poza Galaxy S dwadzieścia jeden mają też moduł Ultra Wideband. Nowością tylko w Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra jest wsparcie dla rysika S Pen. Wszelkie plotki, które o tym mówiły, okazały się być prawdziwe. Możemy nabyć dwa pokrowce silikonowe albo pokrywające ekran, są one zaopatrzone w kieszonkę, gdzie znajduje się właśnie S Pen. To rozwiązanie pasywne, rysik nie może się komunikować z naszym telefonem za pomocą Bluetootha, zatem nie ma tutaj gestów czy też AirView, które znamy z Note'a dwadzieścia. Na wiosnę Samsung planuje pokazanie kolejnego S Pena do Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra. Ta wersja ma już komunikować się z naszym telefonem przy pomocy Bluetootha, no i też uzyskamy wtedy gesty z Galaxy Note'a. Czy zwiastuje to koniec smartfonów Galaxy Note? Tego niestety jeszcze nie wiemy. W aspekcie aparatu na pewno największe zmiany ponownie wnosi Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra. W tym telefonie obiektyw bazowy to sto osiem megapikseli f jeden osiem. Nowsza matryca ma przekładać się na jeszcze bardziej szczegółowe zdjęcia. Kolejny zapewnia pole widzenia sto dwadzieścia stopni, a także autofokus Dual Pixel. To znakomita informacja, dlatego że w końcu będzie można wykonywać zdjęcie z bliska, ale w dużo szerszym ujęciu. Na tym oczywiście nowości się nie kończą, dostajemy jeszcze dwa obiektywy telezoom dziesięć megapikseli. To oznacza dziesięciokrotne albo trzykrotne powiększenie optyczne. Oba mają ponownie autofokus Dual Pixel. Mało tego, każdy obiektyw poza tym o większym polu widzenia zapewnia stabilizację optyczną, do tego Space Zoom, tak samo jak rok temu, powiększenie wynosi nawet sto razy. Natomiast Samsung w tym roku wprowadza funkcję Zoom Lock. Kiedy przekroczymy dwudziestokrotne powiększenie, to możemy uzyskać blokadę kadru na obiekcie, który fotografujemy i wtedy wykonujemy bardziej szczegółowe, mniej poruszone zdjęcie. Z tego rozwiązania skorzystamy także w tańszych odmianach. Mamy jeszcze laserowy autofokus w Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra, kamerka do selfie to czterdzieści megapikseli f dwa dwa. Za pomocą tego modelu wykonamy dwunastobitowe rawy, możemy nagrywać filmy osiem K, a także cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę przy pomocy każdego obiektywu. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale uważam, że wersja Ultra ma szansę stać się fotograficznym telefonem numer jeden na parę miesięcy, albo nawet na dłużej i osobiście nie mogę się doczekać testów. Co do aparatów Galaxy S dwadzieścia jeden albo Galaxy S dwadzieścia jeden plus, specyfikacja nie będzie aż tak zaawansowana. Okazała się ona w sumie taka sama jak w Galaxy S dwadzieścia, uzyskamy tutaj trzydziestokrotny Space Zoom. Przechodzimy do podsumowania. To oczywiście były jedynie moje wrażenia, a także omówienie nowości. Na pełne testy przyjdzie jeszcze pora. Wiecie nawet, że nie było okazji zapoznać się na żywo z nowym Galaxy S dwadzieścia jeden. Natomiast mogę już powiedzieć, że nowe modele to raczej ewolucja Galaxy S dwadzieścia. Bardzo mi się spodobało, że dokonano zmiany wyglądu, ale to tyle, jeżeli chodzi o większe zmiany w Galaxy S dwadzieścia jeden albo Galaxy S dwadzieścia jeden plus. Z pewnością największe zmiany znajdujemy w Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra. Możemy tutaj wymienić chociażby wsparcie dla rysika S Pen. Mamy też ulepszony aparat. W końcu dostajemy autofokus dla większego pola widzenia, wykonamy dwunastobitowe rawy. Znakomicie zapowiada się też funkcja Zoom Lock, a taka wisienka na torcie to też dwa obiektywy telezoom. Przetestowania aparatu w tym telefonie nie mogę się doczekać. Dzięki za obejrzenie, czekam oczywiście na wasze komentarze, dajcie znać, jak oceniacie nowe flagowce Samsunga. Zachęcam do polajkowania filmu, jeżeli wam się podobało. Zapraszam też do zostawienia suba, abyście pozostali na bieżąco z najnowszymi filmami na moreleTV, a tymczasem do zobaczenia.